Miłośnicy czekolady mogli dziś bez żadnych oporów raczyć się swoim ulubionym przysmakiem. dwunastego kwietnia to Dzień Czekolady. Z tej nietypowej okazji postanowili skorzystać założyciele Fundacji Obok Nas ze wsparciem Spółdzielni Socjalnej Dukat i Stowarzyszenia Przeszłość Przyszłości, aby połączyć przyjemne z pożytecznym.
Dzisiaj organizujemy Dzień Czekolady. To jest święto w kalendarzu nietypowy, nietypowe święto w kalendarzu świąt nietypowych. Z tej okazji możemy też pomóc, zbieramy dzisiaj datki do puszki na podopiecznych Fundacji Obok Nas. Wczoraj także między innymi zbieramy nie tylko na dzieci, ale też dla seniorów. Wczoraj organizowaliśmy paczkę dla seniora. Byliśmy w, dla podopiecznych y, najuboższych seniorów z miasta Puławy, y, dla domu seniora w Gołębiu i w przyszłym tygodniu jeszcze będziemy y, zawozić paczki y, do domu seniora w Górze Puławskiej.
Przez cały dzień można było próbować owoców maczanych w czekoladzie, a także wziąć udział w loterii cegiełkowej.